Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu Majówka na Mazowszu? Podpowiemy, gdzie się wybrać. Umowa na projekt zachodniej obwodnicy Jabłonny podpisana. Nagroda w konkursie Perspektywy Medycyny dla samorządu województwa mazowieckiego. Jeśli wierzyć pogodowym prognozom, w tegoroczną majówkę będziemy mogli poczuć prawdziwe tchnienie wiosny. Jak spędzić długi weekend i co odwiedzić w naszym województwie? Przygotowaliśmy dla Was małą podpowiedź.
Na początek coś dla miłośników natury i aktywnego wypoczynku. Naszą podróż zaczynamy od dzikich ostępów pradawnej puszczy, czyli Kozienickiego Parku Krajobrazowego. To zaledwie trzydzieści minut drogi od Radomia. Oprócz przepięknego lasu znajdziemy tu również wiele gatunków zwierząt w dolinach rzek Radomki i Zagoszczonki. Przez puszczę można spacerować dziewięcioma szlakami dla pieszych oraz dziewięcioma ścieżkami dydaktycznymi. Największą popularnością cieszy się ta prowadząca do królewskich źródeł. Dodatkowo przebiega tamtędy siedemnaście ścieżek rowerowych. Jedna z nich doprowadzi nas na skraj Parku Krajobrazowego do rezerwatu przyrody Okólny Łuk. Z Kozienic rzut beretem do Muzeum Wsi Radomskiej. W tym klimatycznym miejscu można odpocząć z dala od miejskiego zgiełku. Na powierzchni ponad trzydziestu dwóch hektarów zwiedzający mogą podziwiać ponad dwadzieścia rekonstrukcji starych wiejskich domów, wiatraków czy dworków. Z Radomia przenosimy się w okolice Warszawy. Tu czekają atrakcje dla najmłodszych i trochę starszych. W Muzeum Kolei Wąskotorowej można zobaczyć nie tylko ponad dwieście okazów taboru wąskotorowego, ale również przejechać się unikalnym pociągiem z dawnych czasów.
Przede wszystkim mamy tutaj największy zespół taboru wąskotorowego w Polsce. Niektórzy mówią, że największy w Europie. dwieście dwadzieścia sześć pojazdów znajduje się tutaj na terenie naszej placówki. Wycieczka pociągiem retro, czyli takim zabytkowym składem, czasem prowadzonym przez parowóz, jedyny czynny parowóz na Mazowszu. Również wagony, którymi tutaj pasażerowie nasi podróżują, są to wagony historyczne, produkcji polskiej z lat pięćdziesiątych.
Ruszamy dalej niecałe pięćdziesiąt kilometrów od Warszawy. Zielone rejony siedleckie zachwycają niejednego zwiedzającego. Jest to również gratka dla miłośników historii. W Dąbrowie znajduje się Muzeum Ziemiaństwa.
Mamy do zaoferowania nietypową usługę jak na muzea, czyli miejsca noclegowe, gdzie możemy tutaj spędzić przyjemnie czas na terenie muzeum. Na stawie można popływać łódką bądź rowerem wodnym. Jeżeli chodzi o spędzanie aktywnie wolnego czasu, to również możemy tutaj wypożyczyć rowery do przemieszczania się po okolicy.
Kolejnym przystankiem w rejonie siedleckim jest zabytkowy zamek w Liwie. Jego początki sięgają pierwszej połowy piętnastego wieku. Zespół zamkowy składa się z murów i wieży. Są to pozostałości zamku gotyckiego zniszczonego w trakcie potopu szwedzkiego. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku utworzono tu Muzeum Zbrojowni, w którym możemy podziwiać militaria z całego świata.
Z Siedlec kierujemy się na północ, w miejsce oddalone o dwadzieścia minut drogi autem od Kadzidła, gdzie znajduje się Kurpiowska Kraina nad Zalewem Wykrot, usytuowana na styku Mazowsza, Mazur oraz Podlasia. Można tu znaleźć hotel, kompleks turystyczno-rekreacyjny oraz strzeżone pole dla kamperów. Ośrodek oferuje możliwość wypożyczenia rowerów górskich czy sprzętu wodnego. Można też skorzystać ze ścianki wspinaczkowej, kortu tenisowego oraz boisk sportowych i placów zabaw. Aktywnie całą rodziną można wypocząć także w subregionie ciechanowskim. Dużym zainteresowaniem cieszą się spływy Łydynią. W trakcie wyprawy kajakarze mogą podziwiać przepiękne, rozległe tereny pól, łąk oraz lasów. Z Ciechanowa w dziewięć minut dojedziemy autem do Opinogóry, gdzie znajduje się Muzeum Romantyzmu wraz z przepięknym parkiem. Zobaczymy tu wiele ciekawych pamiątek po Zygmuncie Krasińskim i jego rodzinie oraz ciekawe przykłady eksponatów związanych z dziewiętnastowiecznym romantyzmem. Dla miłośników spędzania czasu bardziej aktywnie można tu także pospacerować po zachwycającym dwudziestodwuhektarowym parku w stylu angielskim. Na koniec naszej podróży po Mazowszu zabieramy Państwa w okolice Płocka. Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu to ponad pięćdziesiąt hektarów ogrodów i pól uprawnych. W tym niezwykłym miejscu zostaniemy przeniesieni do przeszłości.
Żeby zobaczyć całą zrekonstruowaną, przeniesioną wieś dziewiętnastowieczną i zobaczyć, jak kiedyś mieszkańcy Mazowsza żyli, co robili, jak pracowali, co jedli.
Warto odwiedzić również sam Płock, jedno z najstarszych miast, malowniczo położone na stromej pięćdziesięciotrzymetrowej skarpie zwanej Wzgórzem Tumskim, na którym dominuje renesansowa katedra. Z kolei w Muzeum Mazowieckim w Płocku, oprócz największej w Polsce kolekcji zbiorów secesji, dostępne są liczne wystawy, jak na przykład sztuka dwudziestolecia międzywojennego Art Deco, gdzie można podziwiać pracę między innymi Tamary Łempickiej. A to tylko kilka spośród wielu atrakcji, jakie oferuje nasz region. Zarówno fanom historii, aktywnego wypoczynku, jak i błogiego lenistwa życzymy owocnego odkrywania Mazowsza.
Budowa obwodnicy Jabłonny wchodzi w kolejną fazę. Zadaniem wykonawcy będzie opracowanie dokumentacji projektowej nowego przebiegu dwu i pół kilometrowego odcinka drogi wojewódzkiej numer sześćset trzydzieści w północno-zachodniej części Jabłonny od ronda S trzy do ulicy Modlińskiej.
Inicjatywa przez pana marszałka została podjęta, stąd też podpisaliśmy najpierw wstępne porozumienie o współpracy w tym zakresie, a dzisiaj było ukoronowanie tego pierwszego etapu, mianowicie podpisanie umowy na wykonanie projektu technicznego tejże obwodnicy. Gmina Jabłonna, jak i powiat zadeklarowaliśmy pięćdziesiąt procent udziału, jeśli chodzi o koszty wykonania dokumentacji technicznej.
Przebieg budowy obwodnicy na terenie gminy Jabłonna został określony w planie miejscowym. Łączy drogę krajową sześćdziesiąt jeden z drogą wojewódzką sześćset trzydzieści, czyli ponad dwukilometrowy odcinek. To jest zupełnie nowy układ komunikacyjny, który nie istnieje dzisiaj, czyli powstanie nowa droga o parametrach drogi wojewódzkiej, czyli przepustowość tych jadących z Warszawy w stronę lotniska Modlin również się polepszy.
Budowa obwodnicy pozwoli na wprowadzenie ruchu tranzytowego i poprawi jakość przemieszczania się w centrum Jabłonny.
To jest jeden z takich bardzo trudnych przestrzeni w województwie mazowieckim, w którym mamy do czynienia z korkami, mamy do czynienia z przeciwieństwami i przeszkodami w ruchu. I znakomicie to poprawi dojazd między innymi do portu lotniczego Modlin, upłynni ruch w obrębie samej Jabłonny, no ale też odciąży komunikacyjnie założenie pałacowo-parkowe w Jabłonnie, które jest przepięknym obiektem historycznym.
Prace budowlane mają ruszyć w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Koszt inwestycji realizowanej przez samorząd Mazowsza to około sześćdziesiąt milionów złotych.
Samorząd województwa mazowieckiego został doceniony za działalność związaną z profilaktyką zdrowotną, otrzymując nagrodę w prestiżowym konkursie Perspektywy Medycyny.
Statuetkę odebrał marszałek województwa Adam Struzik oraz członkini zarządu województwa Elżbieta Lanc. Nagroda w kategorii Profilaktyka zdrowotna przyznana została za realizację programu Szkoły Promocji Zdrowia oraz zaplanowane na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące dwudziestego piątego liczne działania z zakresu edukacji zdrowotnej, promocji zdrowia i profilaktyki wielu chorób.
Warto sobie uświadomić, że spośród stu szpitali dwadzieścia sześć należy właśnie do samorządu województwa. Między innymi praktycznie cała psychiatria jest w naszej gestii. No i dlatego te wszystkie działania od profilaktyki po, począwszy, a kończąc na też medycynie naprawczej, no są w centrum naszego zainteresowania.
Oprócz pomocy osobom chorym samorząd Mazowsza duży nacisk kładzie również na popularyzację edukacji i profilaktyki zdrowotnej wśród dzieci i młodzieży.
Tak naprawdę, jeżeli nie zaczniemy mówić naszym dzieciakom o tym, w jaki sposób zadbać o zdrowie, co jest ważne, co jest istotne, to później trudno wymagać, żeby te programy trafiały do nas dorosłych. Także miałam taką propozycję do pana ministra Czarnka, żeby rzeczywiście w ramach lekcji, nawet wychowawczych, wprowadzić te programy. Także, kochani, uważam, że to naprawdę clue programu i problemu. Nie da się mówić o zdrowiu, jeżeli nie wyedukujemy dzieciaków, jeżeli nie nauczymy ich zdrowo żyć.
Nagrody i wyróżnienia przyznano w sześciu kategoriach, a kapituła konkursu wybrała zwycięzców spośród kilkudziesięciu zgłoszonych kandydatur.
Publiczna Szkoła Podstawowa we Wrzeszczowie zostanie rozbudowana o budynek parterowy, dzięki czemu powiększy się o trzy sale dydaktyczne, które pomieszczą w sumie siedemdziesięciu pięciu uczniów.
Ja się cieszę, że taki wniosek rzeczywiście w ramach instrumentu zadań ważnych dla równomiernego rozwoju województwa mazowieckiego wpłynął do Zarządu Województwa Mazowieckiego i tu w zgodzie z Sejmikiem Województwa Mazowieckiego podjęliśmy taką decyzję, aby wesprzeć tą inwestycję kwotą dwóch milionów dziewięćset tysięcy.
W ramach remontu oprócz trzech nowych sal powstanie też szatnia, pomieszczenie higieniczno-sanitarne czy wjazd pożarowy z drogi gminnej wraz z dojściem dla pieszych. Projekt ma poprawić jakość funkcjonowania placówki oraz jej ekologizację.
Chcemy wymienić stary kocioł, tak zwany śmieciuch, na kocioł gazowy, jak i również chcemy zamontować pompy ciepła, aby już to ogrzewanie było przede wszystkim ekologiczne. Dodatkowo e, oczywiście zostanie wymienione całe centralne ogrzewanie, będzie zainstalowana instalacja fotowoltaiczna i ogólnie e, poprawiony stan tego obiektu, będą częściowo też wymienione okna tam, gdzie to jest potrzebne.
Z punktu widzenia społeczności szkolnej, rodziców, ta inwestycja jest jak najbardziej bardzo potrzebna, ponieważ niektóre lekcje odbywają się nawet w świetlicy. To ta baza lokalowa znacznie, rozbudowa bazy lokalowej znacznie ułatwi nam realizację tutaj lekcji i takie zorganizowanie specjalistycznych sal dydaktycznych, przedmiotowych, ponieważ w jednej sali trzeba łączyć tutaj kilka przedmiotów, a tych pomocy dydaktycznych mamy bardzo dużo, nawet nie ma możliwości wszystkich wyeksponować tutaj.
Prace remontowe mają się rozpocząć w czerwcu tego roku.
Dobra wiadomość dla fanów sztuki współczesnej. W radomskiej elektrowni można zobaczyć nową wystawę dwojga młodych artystów.
Lia Kimura oraz Norbert Delman to młodzi artyści prezentujący swoje dzieła na terenie całego kraju i za granicą. W minionych tygodniach ich prace pod tytułem Czułość i Grotto trafiły do M C S W Elektrownia w Radomiu. Jak sami podkreślają, inspiracje do swoich prac czerpią z codziennego życia i emocji towarzyszących człowiekowi.
Inspiruje mnie ogólnie człowiek i życie, takie e, tematy egzystencjalne. Natomiast e, samej takiej inspiracji czerpię tak naprawdę w codziennym też życiu, w, we własnych emocjach, doświadczeniach. Przede wszystkim podejmuję tematy e, skomplikowane. E, chciałabym e, pokazywać e, te trudne emocje, e, na pewno tęsknotę, lęki, chociaż również pragnienia człowieka.
W swojej praktyce zawsze szukam opowieści o człowieku i chociaż wpisuję ją w abstrakcyjną formę, jest to nieskończona dyskusja o pragnieniu i relacji z innym, z innym sobą czy z innym człowiekiem. Nigdy nie pracuję z myślą, że chciałbym, żeby odbiorca coś przeżył, ponieważ nie uważam, że mogę że mam moc taką sprawczą. Natomiast w mojej własnej praktyce pewna nostalgia, spokój, wyciszenie i kontemplacja jest takim naturalnym elementem.
Jak podkreśla Włodzimierz Pujanek, dyrektor Mazowieckiego Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia w Radomiu, obie wystawy są dedykowane dla osób w każdym wieku.
To jest sztuka praktycznie dla każdego. To pomimo, że to młody artysta to stworzył, to one dają jakby możliwość oglądania osobom dojrzałym, które chcą zapoznać się ze sztuką, a każdy z tego coś wyniesie, bo, bo mimo wszystko to, co powiedziałem, to jest refleksja dla każdego i spojrzenie na, na pracę okiem dojrzałym, a nawet jeżeli ktoś na sztuce czy sztuki nie rozumie, czy nie zna jej aż tak bardzo, to tutaj zobaczy tą wrażliwość, także nie ma problemu, żeby osoby w każdym wieku przyszły i oglądały tę wystawę.
Obie wystawy będzie można podziwiać do dwudziestego ósmego maja bieżącego roku.
Jak widać, możliwości na spędzenie udanej majówki na Mazowszu nie brakuje. Mam nadzieję, że choć trochę Państwa zainspirowaliśmy. Życzę udanego planowania długiego weekendu i do zobaczenia za tydzień.